Józef Bakliński przed wysokimi opłatami broni się jak może.
Jest tak zimno w mieszkaniu, że muszę siedzieć w kurtce, w rękawiczkach i w czapce.
Klucze do mieszkania po generalnym remoncie odebrał w grudniu. Szybko zorientował się, że elektryczne ogrzewanie bardziej niż temperaturę podnosi jego ciśnienie.
Nie dam rady, no 1340 zł z emerytury, to 1300, a sam prąd 1755. No, gdyby mi córka nie pomagała, to ja jestem bez środków do życia.
Pan Józef jest niepełnosprawny, praktycznie nie opuszcza mieszkania. Te, choć na pierwszy rzut oka schludne, opanowała wilgoć.
Jest w rogu normalnie grzyb. I jak się wchodzi, to czuć ten zaduch tego grzyba. Ja się w nocy czy nad ranem się budzę, jak mnie zacznie dusić, to ja nie mogę powietrza złapać.
Spore trudności sprawia także zniszczona przez wilgoć wykładzina. Pan Józef jest cukrzykiem, w wyniku choroby stracił nogę.
No, ma się problem poruszać na wózku. Protezy w ogóle nie umie założyć. Pani rehabilitant przychodzi, no nie będzie w stanie chodzić o protezie. No bo to nie jest podłoga dla takiego chodzenia.
Jak pokazuje nam pani Barbara, która przy ulicy Mickiewicza mieszka od 20 lat, pleśń i grzyb opanowały piwnicę budynku.
W piwnicy jest taka wilgoć, że wszystkie tynki lecą.
Niedawno odrestaurowana kamienica z zewnątrz cieszy oko, jednak podczas remontu nie została ocieplona.
Sporo budynków w Siemianowicach Śląskich to zabytki, a konserwator niestety nie wyraża tak chętnie zgody na to, aby ucieplać tego typu budynki. No to utrudnia nam niestety prowadzenie wszelkich prac termomodernizacyjnych.
A to utrudnia życie mieszkańców. W przypadku pana Józefa szansą na zmianę obecnych warunków jest gwarancja, którą objęte jest mieszkanie. Wizja lokalna z udziałem wykonawcy ma się odbyć w poniedziałek. Pytanie, co z opłatami za ogrzewanie?
Tam znajdował się piec na węgiel, trzeba było go wymienić na bardziej ekologiczne ogrzewanie, ale przyjrzymy się podczas wizji w poniedziałek, czy można jeszcze wykorzystać inne sposoby na ogrzewanie tego mieszkania.
Których nie ma zbyt wiele. Alternatywą ogrzewanie gazowe, jednak możliwe tylko wtedy, gdy budynek znajduje się w zasięgu sieci. Kinga Burek, Aktualności.